Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax, a tutaj z nami obiecany build na spowolnienie czasu w grze grupowej, słuchajcie. Przynajmniej taki build, jakiego ja używam w grze grupowej czarodziejką do griftów, chociaż rzadko to robię, ale jest to build użyteczniejszy właśnie do grup, bardziej użyteczniejszy niż ten poprzedni, który wam pokazywałem, ten melee build. Ten tutaj jest dużo bardziej dynamiczny i dużo szybszy, dużo szybciej się przez te szczeliny przebiega, pomijając mopki i doganiając nasze party, które nie chcą na nas poczekać. Słuchajcie, to jest praktycznie prawie wszystko to samo, co w poprzednim buildzie, tylko teraz wytłumaczę różnicę. Różnica polega na tym, że używamy tornad energii, które są naszym największym damage dealerem w tym momencie. No i oczywiście tornada muszą się znajdywać pod kopułą. Tak jak w poprzednim buildzie, ta kopuła jest takim kluczowym dosyć elementem. No i dodatkowo bardzo ważnym elementem jest te źródło, zdobiony symbol. Nawałnica mocy, dezintegracja oraz promień mrozu powodują z każdą sekundą użycie jednej z twoich pozostałych umiejętności ofensywnych wykorzystujących moc tajemną. Czyli ja tutaj zmieniłem ostrza na nawałnicę mocy, która, słuchajcie, nie dość, że zadaje dosyć dobre obrażenia, to wywołuje dodatkowo tornada, jak widzicie. Jest to świetna, słuchajcie, świetna opcja, bo nie musimy naszych tornad za naszą moc tajemną używać. Co do tego? Do tego mamy pasek. Zmniejsza koszt punktów mocy tajemnej dla nawałnicy mocy, dezintegracji oraz promienia mrozu o 50%, czyli zobaczcie, jak długo możemy channelować tą nawałnicę mocy. Praktycznie można powiedzieć, że nam nie spada. Ale jest moment, w którym musimy parę razy użyć ręcznie tego tornada w taki sposób i to troszeczkę już nam zabiera mocy tajemnej. Jednak używamy tylko tego po to, żeby odnowić sobie cooldown na spowolnieniu czasu. Oprócz tego moc tajemna z przekaźnikiem: za każdego wroga, którego trafisz swoimi atakami, odzyskujesz 3 punkty mocy tajemnej. To jest do odzyskiwania. To pozostało bez zmian. Teleport z bezpiecznym przejściem. No i jeżeli wchodzi o kostkę Kanajego, to 3 zmiany w wszystkich trzech slotach. Eteryczny wędrowiec, wiadomo, dla szybkiego poruszania się. Szaleństwo Ranslora. Tornado energii co jakiś czas przeciąga pomniejszych przeciwników znajdujących się w promieniu 30 metrów, czyli wciągamy wszystkich w naszą bańkę ze spowolnionym czasem. No i jedność dla przeżywalności. Tutaj, słuchajcie, jest jedna alternatywa ciekawa. Jeżeli nie chcemy ręcznie używać tornad, możemy wziąć sobie pierścień Zodiaku, który będzie nam, słuchajcie, sam odnawiał spowolnienie czasu. My jednak teraz przyjrzymy się opcji z jednością, opcji, która pozwoli nam zrobić Greater Rifta 60. Tak, to mi się wydaje najlepsze do pokazywania, do prezentowania wam tych Greater Riftów są właśnie te okolice 60. Co tu jeszcze się zmieniło, słuchajcie? Tutaj aureola się nie zmieniła, tutaj się nic nie zmieniło. Zdobiony symbol zamiast tamtego źródła, no i wypaczony miecz, który daje nam to, że obrażenia od tornada energii są zwiększane o 138% za każde już aktywne tornado energii, czyli im więcej tornad, tym większy DPS. Słuchajcie, to się sprawdza świetnie. No oczywiście można tutaj zamienić tutaj bez problemu tego wędrowca na ten miecz. To można zamienić miejscami, o ile będziemy mieli lepsze statystyki wędrowcze, co mi się nie trafiło. No i tak samo jeżeli chodzi o słuchajcie, o karwasze. O karwasze. No i oprócz tego oczywiście ja tutaj nie patrzcie na role, które tutaj są przerolowane, bo nie przywiązałem tylko takiej uwagi. Mam, mi się wydaje, że nawet nie najgorsze, słuchajcie. No wiadomo, nie chcemy używać skilli, których nie chcemy używać pasywek, które nie są nam potrzebne. Na przykład na poprzednim filmie o tym buildzie miałem klatę, która miała bonus do obrażeń z hydry, której my nie używamy, no bo po co nam hydra? Przerolowałem sobie na odporność na wszystkie żywioły, bo nic innego pożytecznego w tej klacie nie mogłem przerolować niestety. Tak samo w pasku, tak samo w spodniach i tak samo w butach, słuchajcie. Tak więc powinno być nie najgorzej. Wydaje mi się, że jest to dosyć klarowne, ale jeżeli nie widzieliście, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, nie wiecie, o co chodzi w tym buildzie, zalecam wam obejrzenie poprzedniego filmu z buildem melee, bo tutaj tam jest omawiane dużo więcej i dużo więcej możecie się dowiedzieć o tym buildzie czarodziejki, bo to jest alternatywa do po prostu poprzedniego buildu. A teraz jak to działa, słuchajcie, sami zaraz zobaczycie. 60, żeby było tak w miarę z pokryciem. Zobaczymy, czy nie będzie. Okej, broń mocy, pancerz. Nie rzucamy się na małe grupki, na pewno nie. O wyładowania. Poczekajmy tutaj sobie, wszystkich zwińmy. I jak widzicie, pada to wszystko elegancko, ale my chcemy, słuchajcie, elitkę złapać. No co jest? Ja poproszę elitkę jednak. Fajna bardzo lokacyjka.
Jak widzicie, eteryczny wędrowiec pozwala nam naprawdę na... Patrzcie, jak wszystkich pięknie wciągamy. Tak samo zrobimy tam. Tutaj niestety dużo rzadziej używamy tego spowolnienia czasu. Ze względu na jego cooldown, który musimy sobie sami ręcznie zresetować. Już to się tak samo fajnie nie dzieje, jak poprzednio. Ale nie jest to też trudne. Wystarczy trochę pograć i samo się to praktycznie robi. No jak widzicie, wszystko pada elegancko. To jest 60 i słuchajcie, wydaje mi się, że do Greater Riftów grupowych jest to build fantastyczny. Fajnie się gra, szybko się poruszamy, nie zostajemy w tyle, jak to jest na przykład, przynajmniej ja mam taki problem, jak grając Maruderem, gram grupowo, to nie nadążam za grupą, no bo moje wieżyczki niestety zostają w tyle, nie da się ich tak bardzo fajnie przestawiać, przez co też zostaję właśnie w tyle. Ale okej, zobaczmy, mamy elitkę pierwszą, jak to tutaj wygląda. Staramy się często dosyć teleportować, żeby dostawać mniejsze obrażenia od przeciwników.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No i spamować jak najwięcej tornad. Padło wszystko, zbieramy. Tu mamy jeszcze jedną elitkę, proszę, proszę, były dwie. Jak widzicie, 60 to nie jest żaden problem dla tego buildu.
Potrzebuję więcej czasu.
Jeszcze tutaj troszeczkę pospamujmy, żeby dostać... No i przeskakujemy dalej. Co tu mamy za kapliczkę? Tarczy. Jak widzicie, obrażenia mamy bardzo, bardzo niskie otrzymujemy, dlatego się za bardzo tutaj nie trzeba przejmować. Oczywiście tutaj można dużo wyższe grifty kręcić. Ja wam tylko pokazuję prezentację, jak to wszystko wygląda, jak to działa.
Tego nie było w planie, co? Nie jestem jeszcze gotowa.
Na wypadek, gdyby ktoś nie grał tym buildem, na wypadek, gdyby ktoś nie grał w ogóle czarodziejką i chciałby się zainteresować jej buildami, no to już na moim kanale macie kilka przykładów samej czarodziejki.
Potrzebuję więcej czasu.
Tak więc wydaje mi się, że warto zasubskrybować czy obejrzeć inne, zajrzeć na playlisty. Jest filmów z Diablo od groma, słuchajcie. Różnych poradników, a ile jeszcze będzie, to aż sam się boję. Okej, weźmy sobie te wszystkie kuleczki, no i idziemy dalej. O, tu mamy jakąś fajną grupkę. Oj, jero, na ile tego. Patrzcie, nic nam nie robią. Okej. Panowie, zapraszam na zabawę.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Jak widzimy, wszystko ładnie
Nie można mnie powstrzymać.
stąd wymiatamy. Spamujemy tornadem. No i nic już nie zostało po naszych przeciwnikach. Idziemy dalej. Wytrzymałość na bardzo ciekawym poziomie. Ok, mamy elitkę i to nas urządza.
Jeszcze czekam.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Co my tutaj mamy? Coś ich nie chce przyciągać, te tornado, ale to nic nie szkodzi. Aha, i tornado, nie powiedziałem rudy do tornada. Runy do tornada, przepraszam. Tornado to jest runa ta na zimno. Dokładnie ta, która powoduje, że jeżeli dwa tornada się złączą, to zadają większy damage. O ile te tornado oczywiście wybrałem podczas prezentacji. Wściekły sztorm, tak. To nie jest runa zimna zresztą. Kiedy zetkną się dwa tornada energii, połączą się w jedno, które będzie miało większy obszar działania i które będzie zadawać obrażenia mocy tajemnej równe 3200%, czyli gruby, gruby, gruby damage. Okej. I wciągamy z powrotem wszystkich.
Nie jestem jeszcze gotowa.
A jeżeli spamujemy tyle tych tornad, to one bardzo łatwo się łączą, tak więc
Dopiero się rozgrzewam.
nie musimy się o to bać. Zobaczmy sobie tutaj, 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 szybkość. No, nie jest to nasza wymarzona kapliczka. Tu mamy elitkę, ubijmy ją. Ojej, stoję w jakimś brzydactwie. Okej. Jak widzicie, wszystko bardzo fajnie. Na dole mamy ikonkę, jak widzicie, z tym mieczem naszym. Ono pokazuje, ile mamy aktywnych tornad. Chcemy ich, żeby było jak najwięcej. Coś nam tutaj, kurde, ostro nas cisną tutaj, ale okej, jeszcze palmy sobie tornado.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Dużo tutaj efektów nad tym Zolu jest. Okej, ucieknijmy kawałek. Ucieknijmy znowu.
Jeszcze czekam.
Okej. Czekajmy, może nasza elitka tu przyjdzie, wlezie w ten nasz slow. O, jest! Dzień dobry. Okej, odzyskajmy trochę tego. I weźmy sobie kuleczki i idziemy dalej. Znowu elitka, no proszę. Tym razem z odbiciem. Ciekawe, jak odbicie na to działa, bo nie testowałem.
Śmiesz mnie atakować? Potrzebuję więcej czasu.
Panowie! Nie uciekamy od czarodziejki. Czarodziejka jest bardzo miła. Okej, rzucamy slowa.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Teraz troszeczkę się zamuliłem, bo nie zresetowałem sobie cooldownu ręcznie. Myślałem, że wciskam przycisk, a nie przyciskałem. Okej, przechodzimy dalej. Myk, myk, myk. Wszystkich spowalniamy. Okej, bierzemy kuleczkę, wszystkich wciągamy. Zapraszam pod kopułkę, panowie.
Śmiesz mnie atakować?
W grupie, wierzcie mi, działa to jeszcze lepiej. No bo kiedy ściągamy wszystkich w jedno miejsce, wszystkie obrażenia obszarowe od naszego całego teamu lecą w jedno miejsce i naprawdę, naprawdę potrafią robić mega zamieszanie.
Potrzebuję więcej czasu.
Na przykład Maruder ładuje wszystko w jedno miejsce, nie strzelają jego wieżyczki w wiele miejsc.
Nie jestem jeszcze gotowa.
I z innych buildów tak samo zbieramy cały damage w jednym miejscu, nie musimy się rozdrabniać na drobne.
Okej. Troszeczkę długo to trwa, ale jakiś taki trafił nam się rift.
Potrzebuję więcej czasu.
Mało mamy tych słabszych, mniejszych potworów. A dużo, dużo jakichś tutaj widzicie, tych gości z meteorytami. Ich nie lubimy. Strasznie ich nie lubię. Szczególnie jak grałem czarką w pierwszym sezonie, to nie dawali mi żyć.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Myśleli, że mają lepsze meteoryty od czarodziejki mojej. Się grubo mylili. Okej, staramy się rzucać te tornada w jednym miejscu, żeby one ściągały wszystkich pod slowa po prostu.
Potrzebuję więcej czasu.
Żeby dostawali dużo większe obrażenia. Uuu, aż przylagowało coś.
W planie, co?
W ogóle muszę troszeczkę opróżnić miejsce na dysku. Mam tych poradników nagranych na dysku strasznie dużo. To mnie troszeczkę spowalnia i podejrzewam, że przy nagrywaniu troszeczkę ma to wpływ na jakość rozgrywki.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Chociaż na ten moment mam 100 klatek, więc nie ma tragedii. Bywało gorzej, szczególnie jak miałem poprzedni komputer. O, jaka fajna grupka! Wszystkich tu zbieramy ładnie.
Potrzebuję więcej czasu.
Okej, pyk, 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 więcej tych tornad.
Nie można mnie powstrzymać.
Patrzcie, jak wszystko ładnie pęka. Jerona. Ale mi się to podoba. Okej, naładujmy sobie więcej tornad. Pięknie. I zaraz powinien być strażnik szczeliny.
Jeszcze czekam.
To jeszcze nie zginęło? Proszę o śmierć tego pana. Jinkato ze zgubnego ognia.
Niestety nie mogę tego zrobić.
O! No i mamy strażnika. O, ten akurat też nie należy do przyjemnych, ale okej. Jedźmy z nim. Broń mocy se naładujmy.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Tutaj nie musimy się za bardzo denerwować o ten slow, bo ten pan jakoś nie lubi się teleportować, jak widzicie. Tak więc nie musimy się za bardzo tu przejmować. Okej, tylko się cofnijmy. Wróćmy jeszcze jednego slowa na miejsce, w którym będziemy walczyć. Poczekajmy na niego.
Jeszcze czekam.
Okej. Wróćmy kilka tornad, żeby naszego slowa, słuchajcie, uaktywnić znowu. Okej, znowu ręcznie musimy slowa odnowić. No walka z bossem to już nie jest taka ciekawa. Z tego powodu, że wychodzi on z naszego slowa i nie da się go wciągnąć w niego.
Niestety nie mogę tego zrobić.
Ale myślę, że nie będzie większych problemów w tej walce.
Tylko musimy po prostu unikać obrażeń, starać się przynajmniej.
Potrzebuję więcej czasu.
Oj, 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 oj. No i bum. Po walce. Źródło, fokus, fokus, pas. Zobaczmy, co tam jest. Ojej, odłamków już nie umiem podnieść.
Nie mogę podnieść już nic więcej.
Okej, 38 odłamków to nie tragedia. 60 zrobiłem rekord solo. Słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki wam wielkie. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym buildzie, jak można go ulepszyć, czy to jest na pewno finałowa wersja, finalna do robienia Greater Riftów w grupie. Oczywiście, jeśli możecie, bo jak się okazuje, wielu z moich widzów czerpie dużo wskazówek nie tylko z moich filmów, ale i z komentarzy. Dzięki wam wielkie, widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!